Już, już, już. Tak z A, dobra.
Już można? Witam wszystkich na konferencji po meczu Kolejarza Stróże z G K S-em Katowice. Witam serdecznie trenera gości pana Kazimierza Moskala oraz trenera gospodarzy pana Przemysława Cecherza. Proszę o podsumowanie meczu trenera drużyny przyjezdnej.
Witam wszystkich. E, powiem tak, no, szału nie było, bo, bo nie mogło być. E, boisko nie ułatwiło nam zadania, jak również e, taktyka kolejarzan w tym meczu e, też. Natomiast nie wszystko można wytłumaczyć stanem boiska i taktyką e, drużyny przeciwnej. My musimy sobie w takich sytuacjach również poradzić. Stworzyliśmy sobie dwie sytuacje, nie udało się je wykorzystać. Szkoda, wiedziałem, że tutaj jest trudny teren i pozytyw jest taki, że w tym sezonie do Stróż nie przyjedziemy.
Proszę o zabranie głosu trenera gospodarzy.
Panie trenerze, zapraszam do Stróż bardzo chętnie. Jest bardzo fajna atmosfera. Yy, Ja powiem tak, że do przerwy mnie się wydaje z punktu widzenia, wiadomo, może nie kibica, bo ja inaczej troszeczkę patrzę na mecz, podejrzewam, że tak jak trener, patrzymy na błędy, które robi zespół, patrzymy na błędy, które yy, my może popełniamy, a ja w pierwszej połowie widziałem obydwa bardzo dobre zespoły, i które grały bardzo konsekwentnie, bardzo mądrze, próbowały stworzyć sobie w danych sektorach boiska przewagę i wykorzystać tą jedną, dwie sytuacje, jakie stworzyły. My do przerwy mieliśmy dwie fajne sytuacje, fajne dwa rzuty wolne. G K S miał również fajną sytuację, potem po przerwie już troszeczkę więcej, ale po przerwie zrobił się mecz. No niestety znowu musieliśmy bronić wyniku po czerwonej kartce, przepraszam, po drugiej żółtej kartce dla Diany. Bardzo tego żałuję, tym bardziej, że nie sądzę, żeby te kartki aż tak były słuszne. Mówię o tej, szczególnie o tej drugiej sytuacji. I troszeczkę widowisko straciło na wartości, bo myślę, że obydwie drużyny by chciały wygrać na końcu i by dla kibiców było przyjemniej, by były akcja za akcję i myślę, że lepszy wtedy by wygrał, a tak my musieliśmy się skupić tylko i wyłącznie na defensywie i próbować wyprowadzić jakiś kontratak. Ja chłopcom dziękuję za ogromny wysiłek, za mądrą, zdyscyplinowaną grę i to, że To, co było siłą G K S-u w poprzednich meczach, czyli te szybkie akcje po odbiorze piłki, z tego G K S strzelił najwięcej bramek. My dzisiaj do tego nie dopuściliśmy, bo jeżeli traciliśmy piłkę, to tylko i wyłącznie na połowie przeciwnika. I to na pewno poskutkowało tym, że G K S nie miał żadnej klarownej sytuacji. I jeszcze raz dziękuję chłopcom za ogromny wysiłek. Jestem ogólnie po takim meczu z remisu zadowolony. Nadrobiliśmy punkt nad niektórymi zespołami. To jest bardzo ważne. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję. Jakieś pytania do trenerów? Nie, dziękuję serdecznie za konferencję.
Dziękuję.
Zapraszam, chodź do Stróżwieża, fajnie jest.